Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg? Czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Moi kochani, kiedy ktoś słucha tej przypowieści Pana Jezusa, to może się oburzać, jak można Boga porównywać do niesprawiedliwego sędziego. Ale kiedy ktoś długi czas, może czasami nawet latami, modli się o coś do Boga i ciągle ta sprawa jest niewysłuchana, a on nie widzi innego rozwiązania, no to może mu się czasami wydawać, że Bóg jest właśnie takim niesprawiedliwym sędzią. Tymczasem rozwiązanie jest gdzieś indziej. Pan Jezus mówi: czy Syn Człowieczy znajdzie na ziemi wiarę, gdy przyjdzie? Wiarę w Boga, ale w Boga dobrego. Syn Człowieczy jest Bogiem, który nas odkupił i który okazuje nam miłość. Jeżeli więc zanosimy do Niego prośby, a On ciągle wydaje się, że nas nie słyszy, to pytajmy się o to, w czym my się mamy nawrócić. Nie emocjonalnie trzymajmy się swojej wizji, ale szukajmy woli Bożej. Bo przecież jeżeli coś jest pewne na tym świecie, to właśnie to, że Bóg jest dobry. A dalej pytajmy także o pokutę, ponieważ ma ona niezrównaną wartość i jest niezbędna, aby osiągnąć niebo i aby mieć swój współudział z cierpieniami Chrystusa, z cierpieniami zbawczymi, za które czeka nas większa chwała w niebie. Tylko serce zakochane w naszym Panu Jezusie Chrystusie może coś uchwycić z mądrości krzyża. Ale trwajmy wiernie przy Panu, a On doprowadzi nas do całej pełni. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.